<laughs> Siema w nowym vlogu.
Filmik dopiero stawiasz? Au!
Nie, nagrywam Justynka. Justynka się pakuje. Gdzie jedziemy, Justynka?
Nie zdradziłaś.
Nie.
Dzień dobry, złociutka.
Dzień dobry.
Zło... Tak się przypomniało, że tak babcie mówią.
Tak. <laughs> A my jesteśmy jak babcie, zwłaszcza ja.
Złociutki. Złociutki.
Czuję się jak babunia taka.
Moja mama dzisiaj ma imieniny.
Tak? O, no to pani Ulu wszystkiego najlepszego życzymy w ten cudowny dzień.
No. Powiem jej, żeby ten odcinek wyjątkowo obejrzała.
Tak, tak. Także pani Ulu pozdrawiamy, życzymy dużo zdrówka i pociechy z dzieci i z wnuków.
Wszystkiego dobrego, mamuniu. Bo z dzieci to ciężko.
Dobra, wsiadamy, pakujemy się, bo tu są nerwy, nerwy są dzisiaj.
Wnuki rekompensują. Nerwy?
No.
Macie, ja oglądam filmik w takim razie.
No i już wsiedliśmy do samochodu, ruszyliśmy. Nerwy są, ponieważ Łukaszek chciał zrobić kanapki, ja przyjechałam,
Za sześćset metrów skręć w lewo.
przyjechałam zdenerwowana z pracy, bo się uraziłam w ten, słuchajcie, bark. Justynka jest zdenerwowana? Nie. Justynka jesteś?
Ja nie, ja nie jestem zdenerwowana.
Nie, Justynka jest wyjątkowa, ale mi też już przeszło, także cudownego dnia.
Wyjątkowo jestem niezdenerwowana. <laughs>
Nie, jest wyjątkowo, powiedziałam, tak?
Tak, powiedziałaś tak.
Jezu, to kawał świni ze mnie. No, powiem ci, dobrze, że jest to na kamerze,
No.
Skręć w lewo.
sprawdzimy.
Może miałaś na myśli, że spóź- niespóźniona wyjątkowo. Ale mo- mogłabyś to zdementować, że tylko raz się...
A, może. Tak, słuchajcie, ona się nie, ona się nie spóźnia bez przerwy. Ona się spóźnia co dziesiąty raz.
No.
Się nie spóźnia. <laughs> No, ale słuchajcie, już y, godzina, mieliśmy wyjechać o dwunastej, także wyjeżdżamy trzynaście po i jest rewelacja. To nie jest spóźnienie. trzynaście minut y, wprowadzaliśmy...
Tak, to studenckie, to studenckie.
Tak, ale nie, nikt się nie spóźnił.
Kwadrans.
Chodzi o to, że pineskę musieliśmy wprowadzić, tam etola włączyć i w ogóle.
Nie. A co z tymi kanapkami? Coś mówiłaś o kanapkach.
Łukaszek robił kanapki, ale nie miał czasu, żeby pojechać do sklepu po rzeczy i zrobił, i zrobił kanapki z tego, co mieliśmy.
Kieruj się na północny zachód. Za czterysta metrów skręć w prawo.
W polną.
Kurczę, ale wiecie co?
Dziwna.
Nikt nie mówił o kanapkach, żeby sobie zrobić.
E,
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
dziwne. Każe ci zawracać chyba.
No nie no, to bo nie widzi gdzie.
Dobra, słuchajcie, jedziemy do Poznania na targi karawaningowe.
Skręć w prawo.
Największe targi w Polsce, także e, mamy czas przyjazdu na godzinę szesnastą. trzysta pięćdziesiąt trzy kilometry przed nami. I, yy, I co, jesteśmy zjarani, bo Justynka jedzie kupić przyczepę, to już ci, co oglądają, to już wiedzą. Wzięłaś sto milionów?
trzysta na wszelki wypadek.
A, no to dobra, no to starczy, na pewno starczy. Także jedziemy.
Złotą może.
No, słuchajcie, yy, dużo ludzi mnie pyta yy, o ten mój bark. Okazało się, mam sto szesnastą diagnozę, mam nadzieję, że już os- ostatnią. Mam tak zwane zamrożenie albo zmrożenie barku, no nie wiem. W każdym razie mam bark unieruchomiony z racji pracy. To jest yy, życie po prostu mnie dosięgło. Łukasz przez dwadzieścia pięć lat założył mi homonto na szyję i teraz wyszło. No tak. Ty zobacz, jak wyglądasz, jak młody Bóg.
Przecież nie zaprzeczam.
A ja jestem styrana.
On nie zaprzecza.
A wczoraj mówiła, że ten.
Że co, że kiepsko wyglądasz?
Że odwrotnie.
A to chodzi o zmarszczki, ale to genetycznie.
Nie mów mu nawet, bo zaraz się do kosmetyczki nie zmieści.
No nie, nie, bo się zamknie w sobie. No, tak, bo on więcej kremów niż, niż my we dwie, to Łukasz więcej kremów ze sobą. <laughs> Już nawet z balsami do pięt, nie?
Tak.
No. Także słuchajcie, przygoda się zaczyna, zaczynamy my weekend.
Ahoj, przygodo!
Ahoj, przygodo, chciałabym powiedzieć kawał, mogę?
Czemu nie? My bardzo lubimy kawały.
Słuchajcie, spotyka się dwie dziewczynki. Jedna jest zła dziewczynka, a druga jest dobra dziewczynka. No i ta zła dziewczynka namawia tą dobrą dziewczynką, dziewczynkę, żeby poszły sobie na balkon i pluły na ludzi. <laughs> No i słuchajcie, ta zła dziewczynka opluła tylko troje ludzi, a dziewczynka dobra opluła jedenaścioro. A wiecie dlaczego?
No.
Bo, do, bo dobro zwycięża.
Dobre.
To taki suchar, nie? Także zaczynamy przygodę. Do później.
Dobra. Smra, może ktoś ci podpowie.
Słuchajcie, mamy jeszcze godzinę i czterdzieści pięć minut do celu. Spokojnie jedziemy, nie? Raz nas objazdem jakimś, słuchajcie, przeprowadziła.
No ale tu autostrada jest, to jak mam jechać? Nie spokojnie?
Ale wydaje mi się, że jesteś troszeczkę uszczypliwy.
Przeprosiłaś mnie, już się powtórzyłem.
Musiałam go przeprosić, bo miałam taką minę. I z-, y, zapytał się mnie, ale chcesz mnie przeprosić szczerze czy nie szczerze, bo to też jest ważne. Prawda?
Aha.
No to ja szczerze. Spod samego serduszka. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, bo może mi podpowiecie, bo już mi też yy, ileś osób zgłosiło, że jak się nas ogląda, to jest taki obraz jak w kuli, tak Justynka?
Tak, jak takie ryby oko.
Tak. E, ja nagrywam GoPro dziesiątką i jak to zmienić, bo ja nie wiem jak.
Spacer drogowy, tysiąc metrów.
Może wy wiecie, co tu nacisnąć w tej kamerze, żeby to można było zmienić. To byście mi trochę ułatwili życie. E, także jakbyście...
A masz tam jakieś menu? Przepraszam.
Właśnie w tej kamerze?
No.
Ja kompletnie nie wiem, co mam w tej kamerze. E, właśnie muszę się e, chyba wdrożyć w temat, ale nie chce mi się za bardzo.
Może ktoś ci podpowie, będzie szybciej.
Właśnie, może wy mi byście podpowiedzieli. Jakby ktoś wiedział, jak to przestawić, żeby tego rybiego oka nie było, to napiszcie mi w komentarzu, bo przestawię. Bo to e, ja na przykład tego nie widzę, jak oglądam. Ale to może nie na wszystkich nośnikach to tak jest.
Ale teraz...
Jest to możliwe?
Wiesz co, nie, właśnie, bo to nie zawsze tak wygląda, ale teraz początek tego filmu był taki, jakbyś właśnie w kuli była.
No właśnie. Może ja coś... Ty, właśnie, a może ja, ja coś w, tym kam- w tej kamerze może coś przestawiam.
No rzeczywiście tak wygląda.
Także jakbyście wiedzieli, co ja takiego złego robię, to chętnie y, poczytam na ten temat.
Uuu. Może być grubo.
Uuu, grubo. Nie, jak, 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 no co ty. Jak ja idealna jestem. Tylko tutaj coś, tylko tu coś nacisła.
I śliczna, i śliczna.
<laughs> I śliczna.
Dla
Mamy jeszcze, słuchajcie, godzinkę, ale przypomniało mi się, że mam jeszcze jeden kawał. <laughs> Spotykają się dwie dziewczynki. <laughs> Nie wiem, dlaczego mam o dziewczynkach kawał w ogóle.
A to myślałam, że mówisz ten sam.
Nie, inny.
A ty masz nowo dziewczynę.
Nie, tak, no nowy kawał mam.
A można na chłopców przełożyć?
No dobra, spotykają się dwaj chłopcy. A czekaj, bo jak z chłopcami to już zapomniałam końca.
To nie, opowiedz o dziewczynkach.
Pomyliłaś mi.
Przepraszam.
Spotykają się, słuchajcie, dwie dziewczynki. No i e, jedna do drugiej, jedna jest wierząca, a druga jest niewierząca. No i jedna, ta niewierząca, ta wierząca mówi: My to przed każdym posiłkiem modlimy się. A ta wierząca mówi tak. A my nie musimy, bo nasza mama dobrze gotuje.
Tamto było lepsze. <laughs> Powiedz tamten.
No już mówiłam tamte, no bez przesady.
A do kamery?
Do kamery mówiłam, no wszyscy już wiedzą.
A.
Słuchajcie, te moje kawały to z TikToka. <laughs> Mamy godzinę do celu, także niedługo będziemy w Poznaniu.
Dobra.
Wjechaliśmy do Poznania, ale nawet nie wiemy kiedy. Ktoś się zorientował, kiedy wjechaliśmy do Poznania? <laughs> Nie, nie wiemy.
Z czego ty się śmiejesz?
Kto?
<laughs> Lecimy zatankować.
Naprawdę nie ma z czego Łukasz.
Słuchajcie, tu jest diesel z osiem zero osiem. To chyba tanio, tak jak u nas, bo po drodze było osiem czterdzieści, nie?
No.
No, wspaniałe.
Pozdrawiamy Michałka, z którym przed chwilką rozmawialiśmy, bo zna naszą tajemnicę, którą powiemy wam później. On zna pierwszy.
Michałka, Michałka cz.
Michar, Michałka Cz, tak.
Jezu, ja tu nigdy nie wiem na tym Shellu, które to paliwo trzeba tankować.
Kieruj się na zachód. Następnie skręć w prawo.
Słuchajcie, mamy dziewięć minut do celu, ale się tankujemy.
Dawaj pieniądze.
Ja tu nie mam pieniędzy w ogóle.
No, tankujemy się.
Naturalnie mogę im zapłacić ewentualnie.
No to leć.
A leć, jak tam są same baby. I one nie docenią.
Tankujemy się w każdym tego słowa znaczeniu.
Tak, właśnie tak.
Czy mnie widać?
Widać cię, pomachaj.
Jestem w kadrze.
Jesteś?
Dobrze.
No, także do, odzywamy się na miejscu.
Tak.
Słuchajcie, dojeżdżamy, dojeżdżamy, za minutę mamy tramwaje po prawej stronie, tak?
O, ale ten jest ładny akurat. Ten jest ładny, nie?
Ty, ale my to dobrze dojechaliśmy, jakoś tak dziwnie mi tutaj nie pasuje nic.
Wiecie, że ja chyba nigdy takiego auta.
No właśnie mi też to nie pasuje.
No jakoś w centrum miasta?
A nie, już są No.
Tak? Gdzie to, Łukaniu, widzisz?
No nie wiem.
No właśnie. Tu są kampery. Tu są, tu są, tu są, słuchajcie. A dlaczego tu powiedzieli nam po lewej, jak to jest po prawej?
A to już targi?
Jak to jest po lewej?
Nie wiem.
Crash
Międzynarodowe. Tu są targi.
Gdzie?
Ale słuchaj, tam...
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Jest bardzo duże generalnie. A wpisałeś?
Musisz tu gdzieś stanąć. Dzwonimy gdzieś, trzeba jechać.
Niech pines... A pineskę mi.
Słuchajcie, jestem zachwycona tym Poznaniem, ale ciężko tu jest, naprawdę.
Że jesteś zachwycony.
To jest mia- Poznań, miasto doznań.
Z Łukaniem nie jest ciężko.
No nie, Łukanio sobie radzi świetnie. Co on idzie? Od, odpiąć tą przyczepę?
Ja, chy ja chyba nigdy takim...
<laughs> Ale słuchajcie, tu jest y, ciężko w ogóle w te targi tutaj wjechać, bo tu jest cały czas jednokierunkowa. Cały czas zakręcamy w lewo, w lewo, w lewo i nie wiem, czy w ogóle dojedziemy. Tak, Łukaszek? To jest Poznań, miasto doznań, tak?
Mhm.
<laughs>
Wymyśliłaś to teraz?
Nie. No tak jest, tak jest w goglach.
A.
<laughs>
Nie, no Poznań miasto doznań takie jest.
Tak jest w goglach.
Ja, ja.
Poznań, miasto doznań. <laughs>
No to mnie tylko w Poznaniu poznało. Y, poznało.
Ale już, już dzwoniliśmy, słuchajcie, do Jakuba, już wszyscy czekają pod bramą, także dojeżdżamy niedługo. Niebawem.
Pod bramą czekają?
Tak. No już mam nadzieję, że jesteśmy na tej prostej, to trzeba skręcić. Bo kręcimy i kręcimy w tym Poznaniu.
Szybciej by pierogi ulepił.
No kręcisz, kręcisz Poznań.
No. Ale chyba tak, chyba jest okej. Mamy kamper. To chyba po tej stronie jesteśmy. Czekaj, punkt szczepień to nie to.
Ja to lubicie tramwaje?
Nie wiem, nie mam do tego, nie mam zdania. Eee, siedem, tu jest pięć.
Pięć jest?
Tak, jest brama pięć.
Gorzej jak będzie za, y, następne cztery.
Ty, tylko właśnie, poczekaj, bo może to w tą pięć trzeba wjechać. W siedem kazał.
Nie, on mówił siedem.
siedem, dobra, jedziemy dalej. Do siódemki jedziemy. Brama numer... Są Międzynarodowe Targi Poznańskie, okej. No i dobra.
Brama numer...
Sześć, w dobrą
O,
Jest
stronę jest.
super.
sześć, je... dobra, mamy dobrą stronę.
Sześć, czyli będzie siedem.
<laughs> Brama sześć. Jest siedem.
Uuu!
Jo! Nareszcie! Hurra! I zakręcamy!
Uważaj!
No i gdzie teraz?
Oh yeah.
Przodem, przodem. Musimy bilety pokazać.
A gdzie masz bilet?
A ten gościu tak zaj...
No i słuchajcie, wjeżdżamy. Mamy bilety.
To dzisiaj coś się pochodzi jeszcze po tym.
No tak, dwie godziny jeszcze targi są.
No, tak pół no.
Prosto cały czas.
Co?
Jezu!
No wystraszyłam się, że...
Nie drzyj się, japy! <laughs> Jesteśmy!
Dzień dobry, panie oficerze.
Je... No.
Wysiadamy, słuchajcie. Wszyscy są. Jedź!
Ile ludzi w ogóle.
Jedź!
Zascaravanningowany małą olkiem. Tu, tu jest wasze miejsce.
Czyli tu się muszę odpiąć.
Jedź!
Tu się odpinasz i wjeżdżasz moverem.
Siema!
Czyli...
Siema, wysiadamy, Kmenka.
<laughs> Zaraz musimy najpierw wjechać.
Nie, bo on moverem ma wjechać.
Wie, wjedziemy się. Siemano! Słuchajcie, przyjechaliśmy, stanęliśmy. Szykujemy się teraz na imprezę, także zostawiam was w domu. Bo sama lecę na imprezę. Łukaszek jeszcze rozstawia.
W kamperze nie trzeba by to rozstawiać.
No nie, kamper by się przydał. <laughs> Może teraz na tym, na tym zlocie coś zobaczymy, nie? Dobra, stoimy tutaj, słuchajcie, między kamperami.
No żeby się nie...
Żegnam was, słuchajcie, bo idziemy teraz na koncert, także prywatna się u nas zaczyna. I do następnego, pa!